Dzień dobry, moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach. Macie do wyboru dwie grupy, moi drodzy, talii. Która grupa do Was bardziej przemawia, w sensie, pardon, która talia kart do Was bardziej przemawia, na taką się zdecydujcie, ale również możecie się sugerować po prostu. Pierwsza grupa, druga grupa i co Wam instynkt podpowie, tego się słuchajcie. Pierwsze 3 sekundy i macie to, kochani. I przechodzimy tymczasem do grupy pierwszej. Witam Was, moi drodzy, na przekazie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla Was. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla wszystkich moich widzów, którzy wybrali grupę pierwszą. I jedziemy, kochani. Tutaj w teraźniejszości widzę energię, kiedy Wy możecie być w jakimś konflikcie z kimś. Tu widzę konkurencję, rywalizację, ale Wy również, moi złoci, możecie mieć jakiś wewnętrzny konflikt odnośnie kogoś, czegoś i jakiejś sytuacji. Ok, zobaczmy zatem, co tutaj się dla Was pokaże. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich widzów na chwilę obecną i do końca tego tygodnia. Zobaczmy. Bardzo piękna energia. Och, super energię, powiem Wam. Przepiękne wręcz. Moi kochani, jeśli mieliście jakiś trudny zeszły tydzień albo po prostu jakieś zmartwienia, to już tu Wam od razu mówię, że energia ruszy mega do przodu. Tu będzie jakiś totalny sukces, zwycięstwo, niesamowita satysfakcja. Moi kochani, zakończycie jakiś etap w Waszym życiu i otworzycie się na nowy. Ponadto, moi kochani, dajcie chwilę, bo nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie. Ponadto, moi drodzy, widzę tutaj dla Was dużą stabilizację, tą zawodową i finansową, bardzo dużo wytrwałości w działaniu, dużo zaangażowania w kogoś, w coś, ale też w jakąś sytuację, progres w tych sprawach zawodowych, finansowych. Ponadto, moi kochani, widzę tutaj spełnienie, radość, zadowolenie, co dla niektórych z Was widzę tu jakąś podróż za granicę lub wręcz na inny kontynent, a ewentualnie ktoś może Was odwiedzić z zagranicy lub z innego kontynentu.
Moi drodzy, alright, i zobaczmy, co dalej tutaj się dla Was pokaże. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich wspaniałych widzów, którzy wybrali grupę pierwszą. Ok. I jedziemy. Moi kochani, co dla niektórych z Was widzę tutaj sytuację, że możecie zakończyć jakąś relację, jakąś sytuację, jakąś znajomość z kimś i po prostu z bólem serca, ale pozostawić kogoś, coś, jakąś sytuację za Wami. Po wcześniejszym niezdecydowaniu tu ktoś podejmie jakąś konkretną decyzję i zakończy jakąś relację, jakąś sytuację, jakąś znajomość. I co więcej, będzie bardzo pewny swoich odczuć, swoich racji i ktoś z Was zostanie tutaj po prostu zadowolonym z siebie singlem. Taką tutaj widzę, słuchajcie, sytuację. Ktoś postawi na swoje potrzeby, na swoje szczęście, żegnając przy tym no, kogoś z waszego otoczenia, kogoś z relacji, kogoś ze znajomości. Ponadto jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, wy również pozostawicie coś, co wam totalnie nie służyło, po jakiejś bardzo głębokiej analizie, coś tutaj pozmieniacie w tych sprawach zawodowych, finansowych, podejmiecie te dobre, konkretne decyzje, które przyniosą wam jakąś stabilizację zawodową i finansową, to spełnienie, to zadowolenie, więc sprawy potoczą się bardzo pięknie pod tym kątem, moi drodzy, zawodowym i finansowym. Zobaczmy ostatnią energię. Przypominam, że mamy tutaj energię zwycięstwa, więc ci, którzy pożegnają się z jakąś osobą, pozostawiając kogoś za wami, kogoś z relacji, kogoś ze znajomości, będą parli do przodu, będziecie przejść do przodu jako ta szczęśliwa osoba, która skupia się na swoich potrzebach. Ktoś z Was ewidentnie tutaj kogoś pozostawi za Wami, za sobą. Pamiętajcie, że tę energię należy zmieniać, moi drodzy, i to może być tak, że ktoś no, pożegna się z Wami. Moi kochani, Wy będziecie W bardzo dobrej harmonii, w bardzo dobrym porozumieniu z kimś. Tu widzę bardzo dużo życzliwości, ciepła od kogoś z waszego otoczenia, ale dajcie mi to dołożyć. No właśnie, bo ktoś, z kim właśnie się rozstaniecie, cały czas będzie chciał, to tylko wam mówię, że taka tutaj wyszła energia, będzie chciał znowu tego rozwoju pomiędzy wami, tej komunikacji z wami. Dlaczego? Bo cały czas jest w was bardzo zaangażowany i postrzega was jako swoją bratnią duszę i to nie tylko jeśli chodzi, słuchajcie, o relacje stricte romantyczne, ale również wszelkiego rodzaju inne relacje typu przyjacielskie, rodzinne. No ktoś cały czas będzie myślał o was, wspominał was z niezwykłą wręcz nostalgią. Ktoś bardzo dobrze o was generalnie myśli, ma dobre wspomnienia z wami i będzie cały czas chciał tej komunikacji, rozwoju z wami, bo jest w was bardzo zaangażowany. Moi drodzy, tak to wygląda. Zobaczmy problem sytuacji. Brak tutaj widzę gotowości na wszelkiego rodzaju jakieś nowe doświadczenia, nowe potencjały. Uwaga na jakieś problemy w podróży z podróżą i zobaczmy radę na tą sytuację dla Was, moi mili. Dążcie, słuchajcie, do swojego zadowolenia, zwłaszcza w tych sprawach romantycznych, rodzinnych. Zadbajcie o kogoś bliskiego, nie zapominając rzecz jasna o miłości do samego siebie, o zadbanie o swoje wewnętrzne dziecko. I zobaczmy afirmację dla Was na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Jaka afirmacja dla moich wspaniałych widzów? Promieniuję pięknem i blaskiem. Kocham i jestem kochana. No widzicie? Dokładnie. I zobaczmy jeszcze przesłanie z kart Kronik Akaszy. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie z Kronik Akaszy dla moich widzów na chwilę obecną i na najbliższy tydzień. I zobaczmy. Życie jest jak spirala. Przyjrzyj się tej starej lekcji z nowej perspektywy. Wyciągnij z niej naukę i wzlatuj dalej. Moi kochani, bardzo piękne przesłanie i wzrastaj dalej, pardon, bardzo ładne przesłanie. Moi drodzy, życzę Wam cudownego tygodnia. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia. Ściskam Was i do usłyszenia. I przechodzimy tym samym do grupy drugiej.
Ok. Witam wszystkie osoby, które wybrały grupę drugą. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich moich widzów, którzy wybrali grupę drugą. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla wszystkich moich widzów, którzy wybrali grupę drugą. Co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich widzów na chwilę obecną, do końca tego tygodnia. Co się tutaj dla Was pokaże, moi kochani? Z przełożenia. Z przełożenia energia próby złapania harmonii. Jakiś chaos mi się tutaj pokazuje. Tutaj możecie niektórzy z Was mieć jakieś opcje, dwie opcje do wyboru odnośnie kogoś lub jakiejś sytuacji, moi drodzy. Taką tutaj widzę energię z teraźniejszości. I zobaczmy, moi drodzy, co tu się dla Was pokaże. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach do końca tego tygodnia dla moich widzów. I jedziemy, moi drodzy. Przede wszystkim, co mi się tutaj pierwsze pokazuje, to to, że dokonacie jakiegoś bardzo dobrego dla Was, korzystnego wyboru, który doprowadzi do sukcesu, do zwycięstwa w jakiejś konkretnej dla Was sprawie. Nie ponadto, co za tym idzie, poczujecie się bardzo szczęśliwi, usatysfakcjonowani. Tutaj jest ta obfitość mi się pokazuje, to zadowolenie, to szczęście, to spełnienie, czyli po dokonaniu jakiegoś bardzo dobrego wyboru, po podjęciu jakiejś bardzo dobrej decyzji, to doprowadzi Was do zwycięstwa, do poczucia takiego spełnienia w jakichś kwestiach, czy to zawodowych, czy międzyludzkich, w jakichś relacjach. Zobaczmy, co dalej dla Was się tutaj pokaże. Ok. Moi kochani, tutaj ewidentnie widzę sytuację, gdzie zaczniemy od spraw relacyjnych. Ktoś Stały partner, stała partnerka lub były partner, była partnerka, no ewidentnie ktoś tu chciałby nowego początku pomiędzy wami, więc jeśli jesteście dalej ze sobą, no to ktoś oczywiście chciałby zakończenia jakichś niesprzyjających sytuacji pomiędzy wami i chciałby tego nowego początku, tych nowych doświadczeń z wami, znowuż tej lekkości pomiędzy wami, takiego działania chciałby bardzo pełnego wiary i nadziei, że wasza relacja, wasza znajomość będzie cały czas taką silną relacją, silną znajomością, znajomością z potencjałem na stałą relację, a jeśli jesteście już w stałej relacji, no to po prostu chciałby ktoś, wasz stały partner, wasza stała partnerka chciałaby tej dobrej komunikacji z wami, chciałaby takiego niezwykłego wręcz rozwoju pomiędzy wami, ale również jest niesamowicie sfokusowana na was pod tym kątem fizycznym, czyli niesamowicie musicie działać na swojego partnera, partnerkę pod kątem fizycznym. Rzecz jasna, tu należy wymieniać tę energię, bo to wy możecie odczuwać niesamowity, taki, słuchajcie, niesamowitą chemię do swojej stałej osoby lub to sama sytuacja pokazuje mi się odnośnie kogoś, ex-partner, ex-partnerka cały czas chciałaby być tym stałym partnerem, stałą partnerką, chciałaby tego nowego początku, no i tych chwil intymnych, ponieważ bardzo na nią działacie. Należy wymieniać energię, moi drodzy, w razie czego. Ponadto, abstrahując od relacji romantycznych, ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół zwyczajnie chciałby dobrej komunikacji z wami i jakiegoś nowego początku w kontaktach pomiędzy wami. Moi drodzy, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe, rewelacyjna energia, energia stabilizacji, zadowolenia, sukcesu, bardzo dużo zaangażowania w te sprawy zawodowe, finansowe i to z takim właśnie pozytywnym skutkiem. Niesamowita kreatywność w działaniu, jakieś nowe szanse, nowe potencjały, nowe perspektywy na jeszcze lepsze, słuchajcie, wyniki w waszych sprawach zawodowych, finansowych. Ponadto jakieś właśnie znowuż wszelkiego rodzaju nowe początki, nowe szanse, nowe potencjały. Być może niektórzy z Was doznają jakiegoś olśnienia i dostaniecie jakiejś niesamowitej wręcz weny twórczej i będziecie bardzo kreatywni w działaniu, będziecie realizować jakieś swoje projekty, nowe projekty, które przyniosą Wam to spełnienie, tą stabilizację, co niektórzy z Was mogą wybrać się gdzieś do pracy za granicę. Wracając jeszcze do spraw relacyjnych, tu również mogą być rzecz jasna jakieś odwiedziny. Zobaczmy, co jeszcze nam tutaj dla Was się pokazało.
Już zakończając ten tydzień nadchodzący, moi kochani, odetniecie coś, co Wam nie służyło. Odetniecie się od kogoś, od czegoś, co Wam już nie służyło, moi drodzy. I tu otworzycie się tym samym na jakiś nowy początek. Tu widzę jakąś bardzo dobrą komunikację z kimś, jakieś szczere rozmowy. Właśnie dostaniecie jakiegoś olśnienia, o którym już wcześniej wspominałam, na temat kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji, co doprowadzi Was do zwycięstwa swoją drogą w jakiejś kwestii odnośnie kogoś. Ponadto widzę tutaj bardzo dużą gotowość na spotkanie się z kimś, na wszelkiego rodzaju nowe szanse, nowe potencjały, jakieś nowe doświadczenia. Ponadto ktoś z Waszego otoczenia może być Wam bardzo pomocny, może być do Was bardzo przychylnie nastawiony, ale również widzę tu dla Was jakąś ofertę miłosną, moi drodzy. Ktoś może być Wami bardzo zainteresowany pod tym kątem romantycznym. Ktoś może chcieć z Was właśnie jakiegoś rozwoju w tych sprawach romantycznych, będzie chciał spotkań z Wami, komunikacji z Wami, ponieważ nie jesteście komuś obojętni. Oczywiście to może być odwrotne, ale generalnie mega dużo widzę tutaj rozwoju, takiego działania z niezwykłą wręcz determinacją do tego, żeby ten sukces osiągnąć i w dodatku ten sam sukces nam się tutaj pokazał, moi drodzy. Piękna energia. Zobaczmy, co z przełożenia nam się tutaj dla Was pokaże. W sensie, pardon, jako problem sytuacji, to tutaj widzę strach przed utratą kogoś, czegoś, strach przed utratą jakichś zasobów finansowych, ale też przed utratą jakiejś konkretnej osoby w Waszym życiu. Zobaczmy radę na tą sytuację. Moi drodzy, nie traćcie pewności siebie, działajcie niczym ten magik z ogromną pewnością siebie, z niezwykłą wręcz determinacją. Moi kochani, kreujcie swoją rzeczywistość jednym słowem, jak najlepiej potraficie. I zobaczmy afirmację dla Was na tą sytuację. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o afirmację dla moich widzów na chwilę obecną do końca tego tygodnia. Moi drodzy, znam swoją wartość. Cenię to, kim jestem. Cieszy mnie dobre wynagrodzenie za moją pracę. Przyciągam dobro i pomyślność. I przesłanie z kart Kronik Akaszy dla Was.
Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przesłanie z kart Kronik Akaszy dla moich widzów na chwilę obecną i do końca tego tygodnia. Zarozumiałość. Jesteś ważny dla tego wszechświata, który prosi, byś pokochał się bezwarunkowo. Moi kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Proszę Was o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia. Bardzo Was o to proszę, gdyż bez tego nie da się rozwijać kanału. Życzę Wam cudnego tygodnia i do usłyszenia.